Cześć, kochany człowieku, kimkolwiek jesteś, cokolwiek myślisz. Witam cię serdecznie na kanale Wujka Porady. E, dzisiaj chciałem porozmawiać o pomaganiu, o pomaganiu takim e, na Zanzibarze właśnie, a tak naprawdę to się na Zanzibarze. No, generalnie rzecz biorąc, znaczy, kto ogląda moje filmy, to wiecie, jakie mam podejście do, do pomagania. Prowadzę fundację, w jaki sposób pomagamy innym ludziom. No, chciałem właśnie też opowiedzieć o tym pomaganiu na tym, na tym Zanzibarze, jak to wygląda. To są oczywiście moje doświadczenia. To co? Czołóweczka, a zapraszam do subskrypcji i lecimy z tematem. Hej! Jak poleciałem na Zanzibar, no to przed wylotem zrobiłem takie ogłoszenie, że lecimy na Zanzibar, że zbieramy jakieś tam zabawki, że też chcemy piłki rozdać tym dzieciakom, bo wiedziałem, że tam właśnie Zanzibarczycy grają dosyć mocno w tą piłkę i że to jest dla nich bardzo ważna jakaś tam zabawa, jakieś tam się łączą w tym. No i też oczywiście mm, ludzie, którzy gdzieś wspierają Fundację Wujek Porada, nie zawiedli mnie. Sympatyczny kolega kupił, zakupił nowe piłki, dostaliśmy X maskotek, oczywiście ograniczało nas jakieś tam wa- waga tego wszystkiego, no i zabraliśmy. No i co? No i tam była kwestia, że ktoś mi tam powiedział, to mieszka na Zanzibarze, żeby nie rozdawać tak po prostu ludziom, patrz dzieciom, żeby lepiej pojechać do szkoły, strata tata i tak dalej. Hmm. Zrobiłem inaczej. <laughs> Jak zrobiłem inaczej? Teraz wam podzielę się właśnie tymi swoimi myślami. No, na początku były wtedy Mikołajki, bo to było szóstego grudnia. Jak przylecieliśmy po tygodniu były Mikołajki, mówimy, ubraliśmy się z kolegą w jakiś tam, kolega ubrał rogi renifera, pozdrawiam cię Remik. Ja ubrałem czapkę Mikołaja i poszliśmy rozdać tym dzieciakom te zabawki. Te dzieciaki na nas napadły i napadły, oczywiście w cudzysłowie, roz, roz, i uciekły w cholerę. I to była taka nasza pomoc. Tak się trochę dziwnie poczułem z, te, z tym.
Potem mówię, czy to naprawdę była pomoc, czy to było takie e, zrzucenie i zrobienie sobie dobrze. Okej, zaraz rozwinę ten temat. Drugą część, jak gdyby te, te piłki i jeszcze inne te zabawki mieliśmy przygotowane, chciałem rozdać w tej następnej miejscowości. Ale już nauczony tym właśnie, że nie chciałem zrobić to w ten sam sposób, że idę i wow, sobie kurde robię, robię w cudzysłowie dobrze. I dosyć długo tych piłek i tych zabawek nie, roz, nie, nie rozdawałem. Bo nie chciałem właśnie te, być jakimś takim bogatym biednym. Bogatym biednym, bogatym białym. <laughs> To, okej. Okay. Dom, w którym mieszkaliśmy, generalnie był wśród lokalnej społeczności. Obok nas były, były normalne domy. W każdym z tych domów było sześć siedem dziecioków. Przychodziły bawić się z Olkiem. Kto ogląda moje filmy, to wiecie, jak to, jak to wyglądało, jak żeśmy tam gdzieś funkcjonowali w tym, w tej przestrzeni. No generalnie rzecz, to dzieci nigdy od nas nie, nie wiem, na nic nas nie wymuszały, nie prosiły nas o tam o dolara, o kole, et cetera, ta, ta, ta. Ale gdy tylko byliśmy gdzieś tam bliżej w miejscowości, byliśmy przy plaży, to często dzieci, jak szliśmy przez, przez właśnie wioskę, zaczepiały nas. Dolar, dolar, kole i tak dalej. Dlaczego one nas zaczepiały? Dlatego, że jest pełno białych, innych turystów, którzy właśnie idą i widzą te dzieci i mówią, Jezu, jakie one są biedne. I chcę im dać dolara, chcę im dać kolę, przez to dzieciaki one lubią słodkie, chcę im dać słodycze. Czy to jest fajne? Każdy niech oceni sam. Ja dzisiaj oczywiście takim dzieciakom nigdy nic nie dawałem. Było coś takiego, że one, jeśli te dzieci razem z nami się, nie wiem, przebywały, bawiły się z Olkiem na plaży, e, tworzyliśmy jakąś relację, to ja kupowałem coś Olkowi do, do picia, jakieś lody. Przepraszam. To oczywiście też kupowałem tym dzieciom tak normalnie, jakbym to robił u nas, że jakby u Olka byliby znajomi, koledzy e, z przedszkola czy gdzieś z podwórka, to też bym po prostu to zrobił. Z tą biedą <laughs> właśnie. To jest takie patrzenie, że my patrzymy przez taki pryzmat Europejczyka, no bo kurde, kto jest, kto jest tak naprawdę biedny? Te dzieciaki mają pełno relacji, przebywają ze sobą, grają, kurde, w piłkę, mają paru braci, a nasze dzieci często są same w domu. A jedyne okno na świat to jest internet. One tego nie mają, więc muszą tworzyć te relacje gdzieś tam bezpośrednio. Ale powracając do główno, głównego wątku. I w końcu, tak jak widzieliście, jak, jak widzieliście na początku tutaj filmik wstawiałem, gdzieśmy rozdali też zabawki, ale to nie, to były takie zabawki, które Olek kupił i potem po prostu Olek wszystkich nie pozabierał, bo już miał też taką przestrzeń na to, żeby ja go nie zmuszałem, żeby rozdawał te zabawki. Miał przestrzeń, że chciał te zabawki tym dzieciakom zostawić. Okej, rozdaliśmy to tym dzieciakom, jak żeśmy się z nimi zaprzyjaźnili, żeśmy stworzyli z nimi jakieś relacje i wtedy to było bardzo fajne, bo jak zanieśliśmy pierwszego misia, bo Olek chciał takiemu chłopczykowi dać misia, ten chłopczyk w ogóle nie chciał wziąć misia, poszliśmy do jego mamy i dopiero ta mama dała i tak dalej. Później jak rozdawaliśmy właśnie czy te piłki, czy, czy rozdawaliśmy te zabawki, to zawsze e, Najstarsza rozdawała pomiędzy, rozda, rozdawała te, rozda, brała te wszystkie i im rozdawała, tak samo jak koleżanka, która jest nauczycielką, która z nami była, rozdała zeszyty, to tak samo im nie wyrywał, o, te dzieciaki wzięły i tak dalej. Generalnie rzecz biorąc, tam jest wszystko potrzebne i nie ma żadnego problemu. Teraz jak będziemy znowu wyjeżdżać, znowu zrobię jakąś tam zbiórkę, ale dzisiaj uważam, że to nie jest kwestia tego typu, że ja uważam, że oni są biedni, tylko ja chcę się podzielić tym, co, te, tym, co, co mam, co mogę im dać. Bardzo fajnie było z nimi pograć tą piłkę. A one, nie wiem, jak graliśmy te piłki na, na plaży, z nami grali, to zawsze byli bardzo zdziwieni, że po tej grze oni tą piłkę dostają od nas i to było coś rewelacyjnego, ale oni z nami się bawili, a nie na zasadzie, że hej, masz, bo jesteś taki biedny, nie wiem i tak dalej. A ja uważam, że tworzenie przede wszystkim, znaczy takie patrzenie przez Adama Europejczyka, przez mój pryzmat, że ej, ktoś nie ma prądu, ktoś nie ma wody, ktoś nie ma, nie wiem, jakiejś zabawki, czy się bawi starą oponą i wtedy chce go określić, że jest biedny, to jest po prostu z dupy. Eee, czy warto się dzielić z innymi różnymi rzeczami, sobą, relacjami, uśmiechem, przebywaniem, tak jak widzieliście filmiki, dzieciaki z nami gdzieś tam wpuściliśmy na nas basen, czy tam laliśmy się razem z nimi wodą. Ja uważam, że to jest największe to, co zostaje w głowie, w głowie każdego człowieka, a nie jakiś one dollar, czy Coca-Cola, czy rzucona zabawka, bo wtedy tak naprawdę robię sobie dobrze tylko ja, bo czuję się lepszy i w ogóle wspaniały i cholera wie co tam jeszcze. Oczywiście to jest wizja wujka Porady. Eee, dziękuję, kochani, że jesteście, dziękuję, że nas wspieracie. No i co, już niedługo znowu wuja wraca za jakieś dobre dwa tygodnie, wracam na Zanzibar. Eee, I tyle. Buziaki, trzymajcie się. Miłego wieczoru, miłego życia, dobrych myśli.